MariaRodziewiczówna, Klejnot. Zostaw komentarz, aby podzielić się swoją opinią. Rozdział 13. Ułaz znachor od dawna wieś opuścił. Najstarsi ludzie pamiętali go już na zachodzie rzecznym, oblanym wkoło wodą i oddzielonym od pól i siedzib bezdennymi torfiastymi oparzelami. Tę wysepkę on niegdyś u dworu kupił i jak bóbr się zagospodarował, wiodąc żywot pustelniczy i czynny. Zrazu w dzikiej gęstwinie krzewów i karłowatych dębów wykopał sobie ziemiankę, pół chatę, pół jamę, potem złowił na kalinie pierwszy rój i założył pasiekę. Lata biegły i zachód się przekształcał. Miast dzikich krzewów, sad otoczył ziemiankę i jak wojsko stały szare kłody, pełne pracowitego pszczelego narodu. One to karmiły i odziewały Ułasa, który pola nie uprawiał, w ogrodzie hodował tylko zioła różne i bydlątka żadnego nie chował. Co rok na jesieni stary płynął do miasteczka łodzią, obładowaną miodem i woskiem, i wracał z zapasami na rok cały. Potrzeby miał bardzo małe, prawie żadne. Jadł byle co, tytuniu ni wódki nie używał. Był to dziad wysoki i suchy, zawędzony w wichrze, skwarze i dymie ogniska, z wielką do pasa białą brodą i długimi włosami. Miał pozór biblijnego patriarchy, a oczy marzyciela i mistyka. Mówił mało i obrazowo, nigdy się nie śmiał, ale i nie gniewał. Cierpliwie słuchał, zapatrzony zawsze w dal i jakby nieuważny. Potem mówił swe zdanie lub wyrok, powoli i z trudnością, jakby z tej dali coś wyczytywał lub powtarzał słowa stamtąd idące. Za poradę pieniędzy ni darów nie brał, tylko chleba bochenek niekiedy, bo był to dla niego specjał, niechętnie radził i o swojej sławie nierad słuchał. Zioła dawał od wszelkich chorób i bardzo pomocne. Zgruchotane kości umiał składać, zadawnione rany goił. Przepowiednie jego zawsze się sprawdzały, a co najważniejsza, umiał godzić swary i spory i odgadywać złodzieja. Nie był jednak dla ogółu przystępny, ani łatwy w udzielaniu rady. Gdy kogo widzieć i przyjąć nie chciał, umiał się ukryć w swych gąszczach lub nie rzekł słowa na żadne prośby i zaklęcia. Czasem znów i kazał interesantowi wracać 2 i 3 razy lub odsyłał go do adwokatów, lekarzy lub księży. Lud okoliczny znał grymasy starego i komunikował się z nim za pomocą kilku osób, które Ułas obdarzał swem zaufaniem i łaską. Najbliższą mu była Semenicha wdowa, służąca u Szymona, bogaczka Wilczyca z Dubinek i Arechta z Sokołowa. Ci mieli do Ulasa wstęp w każdym czasie. Gdy Szymon nazajutrz wstał z siana w Odrynie, gdzie mu Tekla wysłała łoże, zastał już całą rodzinę przy śniadaniu. Baba, ubrana odświętnie, w kożuchu i zawoju, wydawała dzienne rozporządzenia.
Makar pójdzie do gminy na służbę, Sydor i Wasyl wezmą konie i pojadą na zarobek do głębockiego lasu. Ustym omuci chreczkę, chłopcy niech duchem słomę narządzą na poszycie chlewu. Wy, baby, bieliznę uprać przed mrozem, a Tekla niech sama bydła dopatrzy. Nu ruszajcie! A wy, babo, w drogę się wybieracie? Spytał kulawy Ustym, najśmielszy z matką. Ja z paniczem do Ułasa pojadę. Czółno już chłopcy narządzili. Do wiosła kogo weźcie z młodych? Jeszcze by co może, a cóż my z paniczem będziemy robili? Z powrotem Ihnat nam pomoże. Rodzina rozeszła się do wskazanych robót. W zagrodzie rozległ się stuk cepów, skrzyp studziennego żurawia, ryk bydła, nawoływanie Tekli, śmiechy parobczaków w stodole. Od wrót wilczyca obejrzała się na to państwo swoje, tak potężne ładem i posłuszeństwem, przeżegnała zagrodę i poszła z Szymonem ku rzece. Dwoje wnucząt nieletnich przeprowadziło ją, niosąc wiosła i węzełek z chlebem dla Ułasa. Ludzie wioskowi spoglądali na ten pochód i pozdrawiali starą z poszanowaniem. Łaskę ma sokolnicki komisarz, szeptali, ale i wilkom z nim dobrze. W izbie ciepło i drew pełne gumno, bogatemu czart dzieci kołysze. I wzdychali zawistnie. Baba na pozdrowienia odpowiadała protekcjonalnie, fajki z ust nie wyjmując. Dopiero nad rzeką wytrząsła z niej popiół, schowała w zanadrze fajkę, ulokowała w czółnie chleb, odprawiła dzieci i usiadła u steru. Szymon łódź na głębinę zepchnął i ruszyli. Gdy mijali jakiś zakręt, gdzie prąd silny tworzył wiry i pienił o brzegi, baba, pamiętna rozmowy, rzekła: To, synku, nazywa się zabudeń, zapomnienie. Tu kitajkę krasną z zdejm i za siebie ciśnij. Tu od ciebie zła dumka się odczepi. Szymon smutno się roześmiał. Niech ta krzyna zostanie, odparł. W grobie ciężko leżeć, gdy nikt żywy nie wspomni. Jakeście rzekli, pierścienia już nie ma, ale kitajki nie rzucę. Nu jak chcesz, ja ci dobrze radzę. Długo milczeli, wreszcie Szymon się ozwał. Za co to, babo, Liszkę zesłali? To nie wiesz. Fałszywie przysięgał, cerkiew okradł, żonę zabił. Co tylko czart wymyślił, to on zrobił. Kobietę mu dałam jak to kwiatek. Zmarnował ją, sponiewierał, nad dzieckiem się pastwił, ledwie na świat przyszło. Aż raz, gdy na zbójecką wyprawę poszedł, ona do mnie z dzieckiem uciekła. Nie zgłaszał się po nią parę tygodni. Latem to było, moi na łąkach kosili, w chacie ino ona była i ja. Wtedy wpadł pijany z siekierą i w moich rękach głowę jej rozpłatał, mnie ramię rozciął, dziecko chciało ścianę rozmiażdżyć. Tom wtedy Bóg wie skąd siłę wzięła i uchwyciłam go za włosy i utrzymałam, wołając ludzi. Krew się lała, lała, on mnie szarpał, padałam z nim razem, deptaliśmy po zabitej i nie wydarł się z mych rąk, aż go policji oddałam i wtedy już nie wiem, co się ze mną działo.
Gdym od śmierci wróciła, już murawa rosła na mej doni grobie, sierota już pełzała po mojej chacie, a ten poszedł na wieczne katorgi. Ot i niewieczne, bo i stamtąd czart go wyswobodził. Co jego za los tu czeka? Po co wracał, do czego? A może on, babo, już się kaje? On szajkę zbierze i krwi będzie szukał, on by ją żłopał jak wilk. I cóż z tego? Krew ma głos straszny i moc. Za krew trzeba płacić, a dla niego gorzej śmierci powtórny sąd. Może się opamiętał. Ja bym go chciał spotkać i wyrozumieć. Może jemu ratunek trzeba dać. Postronek, rzekła groźnie baba. Nieszczęsny, mruknął do siebie Szymon. Po parogodzinnem wiosłowaniu przybili nareszcie do brzegu. Było to w miejscu lesistem i pustem. Ze wszech stron woda i gąszcze, nigdzie śladu uprawy ni siedziby. Brzeg był dość stromy i przystań stanowił napół w wodę pochylony pień starej wierzby. Wisiały przy nim pasma kręconej łozy, do których przywiązywano łodzie. Szymon swoją tam utwierdził i pomógł wydobyć się na brzeg babie. Dalej nie wiedział, gdzie iść, bo gąszcz nie zdradzał żadnej ścieżki ni drogi. Ale baba bez namysłu wsunęła się za jeden krzak, rozchyliła następny i ukazał się w gąszczu ślad mały, tyle co zwierz wytrze, chodząc o zachodzie słońca do wody. Szymon szedł za nią, rozchylając gałęzie i rozglądając się ciekawie. Grunt się podnosił, łozy ustąpiły placu kalinie, leszczynie, dębom niskim i rosochatym. Potem na lewo, w głębi, wśród bezlistnych olszyn, błysnęła jak oko kryniczka nieocembrowana, do której rzucono kładki, zygzakiem na topieli od kępy do kępy. A tu już w cieniu dębów i leszczyny ukazały się ule przykryte płatami brzozowej kory, potem gęste gaje śliw i wiśni, potem rzędy jabłoni, grządki uprawne ze sterczącymi badylami ziół i płatami zielonej ruty i barwinku, i wreszcie dym, wydobywający się jakby z gruntu, z ziemianki krytej darniną. Szopka na słupach, w której górą suszyły się na wietrze zioła, a na dole był ciesielski warsztat pszczelarza, szałas z chrustu nieco opodal pod największym dębem, wysoki drewniany krzyż i ławka u jego stóp. To była cała osada Ułasa. Baba po kilku stopniach zeszła do drzwi ziemianki i zapukała. Dopiero po jakimś czasie z wewnątrz ktoś usunął drewniany skobel i przed nimi stanął gospodarz, ruchem ręki zapraszając do środka. Gdy weszli, drzwi na powrót zaryglował i nie witając ich ani pytając o nic, wrócił do swego zajęcia. Na długim stole, który zajmował całą ścianę tej dziwnej siedziby, leżały pęki suchych ziół i koszyki z łozy. Stary te zioła tarł, mieszał z sobą i składał do tych koszyków. Szymon się ciekawie rozglądał. Izba była wielka, oświetlona słabo kilku małymi oknami przy samym już pułapie.
Zajmowały ją kosze, kobiałki, narzędzia pszczelnicze, więcierze na ryby, sprzęty pierwotne, a od pułapu zwieszały się znowu pęki, wiązki ziół, liści, suchych korzeni i woreczki nasion i jagód leczniczych. Piecyk stał w środku, niezdarnie zlepiony, a w głębi widać było drzwi do dalszej schówki czy alkierza i posłanie starego z mchu i liści, a nad niem malutki, zadymiony święty obrazek. I to był cały pałac i świątynia wszechmocnego lekarza, sędziego i proroka okolicznej ludności. Baba położyła chleb na piecyku, a potem poczęła zbierać z posłania znoszoną bieliznę starego, związała ją w węzeł i położyła u progu na ławie. Widocznie opierała znachora. Szymon tymczasem, ośmielony łagodną twarzą Ułasa, jął zioła rozpatrywać i poznawać. Niektórych zastosowanie znał, inne były mu zupełnie obce. Stary był lepszym od niego botanikiem. Gdy baba skończyła swe zajęcie, stanęła przed stołem i jęła mówić. To jest Didu, komisarz z Sokołowa, człowiek jak chleb i miód, taki zdrów i dobry, a jak kamień twardy. On tu do was przyjechał, żebyście mu Mikitkę Czarnonosa do przysięgi doprowadzili, jeśli ze sobą interes o łąki skończą. Mikitkę tu do was mój wnuk przyprowadzi. Wysłuchacie sprawy i jeśli wam się wyda potrzebne, to słowo swoje dorzucicie za nim. Czy uczynicie nam tę łaskę? Stary zda się nie słuchał, ale po chwili milczenia prosto w oczy Szymona popatrzał i jakby go do gruntu przejął tym wzrokiem. Słowo za nim rzeknę, odparł i znowu do ziół swych uwagę zwrócił. Po chwili znowu głowę podniósł. Drogocennego nic nie masz w domu? Spytał. Szymon się stropił tym dziwnym pytaniem. Jak to? Ano wszystkie moje dobro tam, odparł. Dlaczego się pytacie? Bo na świtaniu czerwono tam świeciło. Jezu Maria, spalili ciebie te łotry, załamała ręce baba. Szymon pobladł, ale wnet zapanował nad wrażeniem. Codzień teraz łuny widać. Stare trawy palą, a i o pożar po wsiach w czasie roboty przylnie nie trudno. Zresztą co robić? Spalili. Byle mi się baba nie upiekła. Dobro pańskie ubezpieczone, a co moje to niewiele. Tylko księgi i rachunki. A i gwałtu, papiery pańskie. Coś go podrywało z miejsca, aby tam lecieć, ale Ułas powoli rzekł, nie ma cny człowiek straty bez korzyści, a nie ma zły korzyści bez straty. Szymon westchnął i usiadł na ławie, ale gorycz w nim zbierała, aż wybuchła. Mówicie mądrze, Didu, ale chyba ja niedobry, bo straty czuję co dzień, a korzyści się nie doczekać. Doczekasz się, lakonicznie rzekł stary. Myślałem, że dubinki zjednam, śmierci na mnie szukają. Myślałem, że na moją prawdę patrząc słudzy pańscy zaniechają kradzieży, a ukamienowaliby mnie. I gdzie spojrzę, wrogi, wrogi, i sam jestem przeciw nim.
To tyś chciał więcej uczynić niż Chrystus, rzekł Ułaz poważnie. Szymon umilkł zawstydzony, a stary dodał: Kto sieje, niech patrzy na zboże, a nie na zielsko. Z mego siewu tylko zielsko wschodzi. Bo ciągle o niem myślisz i czarno patrzysz. Na dzikich polach chwast się pleni, jeśli wyhodujesz jedno źdźbło zbożne, raduj się niem. Jaśniej ci stanie w duszy. Wilczyca wcale się do rozmowy nie mieszała, tylko słuchała z nabożeństwem. Nauki swej dziad nie czerpał, jak ona, z pracy i czynu. Wyssał ją przez lata samotnego rozmyślania. Czuła instynktem swą niższość i nawet niezupełnie rozumiała. U nas dzikie, dzikie pola, powtórzył dziad, przestając roboty i patrząc gdzieś w dal. I jakby stamtąd coś mozolnie wyczytywał, powoli mówił, nie znajdując słów wielu na swe myśli. Biegną ludzie, biegną, ten przez błoto, ten przez piasek, ten przez tarninę. Każdemu coś przed oczami stoi, to złote grosze, to wysokie siedzenia, to słodkie wino i pierogi, to piękne mołodyce. Biegną i biegną, jeden drugiego pcha i depce, byle swoje dopędzić. A na każdego drodze bliżej czy dalej, a zawsze przedtem ściganem jama wykopana. Jak on się rodzi, to już i ona gotowa, bo to i wszystko, co tutaj dostanie. Ot i rozum ludzki, mogiły na każdych rozstajach, a on je 100 razy mija, a nigdy się nie opamięta. Dur, dur. A za czemże ty gonisz? Spytał nagle. Szymon się zastanowił i nie wiedział, jak staremu swój ideał wyrazić, ale ten go już zrozumiał. Ty gonisz za Bożym ładem, za Chrystusowym słowem, to i czegóż się smęcisz? Zali dumasz, że za gwiazdami puste niebo, a twoja jama zakopie wszelkie dobro? Jak się w nią będziesz kładł, zaśmiejesz się do tego, co gonisz i zaśniesz jak dziecko, rad. Nu, i co tobie za bieda? Szymonowi uczyniło się nagle lekko i wesoło. Pochylił się ku starcowi. Daj wam, Boże, niebo, didu za takie słowo. I tobie, synku, ciągłą pamięć o niem, odparł Ułaz, kiwając dobrotliwie głową. Tu wilczyca się odezwała. Wam by didu liszkę przysłać do opamiętania. Zdrowe jabłko przy zgniłych się popsuje, a tem bardziej robaczywe. A ludzie to robią z ludźmi, czego z owocem się wystrzegają. Gorszy on wrócił niż poszedł. Ja bym go chciał zobaczyć i słowo dobre rzec, zawołał Szymon. On bardzo nieszczęśliwy. W tej chwili głosy się rozległy przed chatą i stukanie do drzwi. Stary wyjrzał przez szczelinę w deskach, a potem otworzył. Do izby wszedł Ihnat Wilk, a za nim chłop ogromny, brodaty, w czarnym kożuchu, długich butach, z miną zuchwałą, a roztropną. Spostrzegł Szymona i jemu pierwszemu się skłonił, mówiąc grubym, pijackim głosem: I do grafa bym się nie wybrał w taką bezdróż, ale na pańskie wezwanie z samego dziwu się stawię. Alter mi mówił, że pan mnie obiecał do kryminału wsadzić.
Gdybym chciał, to bym tobie samemu powiedział. Ale ja o Alterze samym to mówiłem, nie o tobie. Aj, niechże pan dotrzyma. Ja pomogę, zaśmiał się chłop dziko, rozpinając kożuch i błyskając swym wójtowskim medalem. A tymczasem Ihnat dziada w rękę pocałował, żałośnie rzekł. Didu, dajcie jeść, bo jużem zesłab z głodu. Szukaj po garnkach i w komorze. Weź sobie miodu, a jest i ryba suszona. Jedz i drugim daj. Ja chciałem wódki wziąć, ale mi chłopak nie pozwolił. Gada, co did nas wypędzi za nią. Tak bym zrobił, rzekł spokojnie Ułaz. Żebyście porzucili wódkę, grosze i kłamstwo, czart by was odstąpił. Tfu! Splunął Mikitka, ale nie zaprzeczył. Na całym świecie bał się i poważał tylko Ułasa. Sprowadziłem ciebie tutaj, żeby ułożyć we dwóch serwitut omeleński, rzekł Szymon. Z gromadą, buntowaną przez Altera i ciebie, do ładu nigdy nie dojdę. Ja to panu już dawno mówił, zaśmiał się bezczelnie chłop. Szymon wydobył z kieszeni mały plan Sokołowa i położył go na stole. Otóż teraz patrz. Za te łąki serwitutowe i za 70 pólek chłopskich rozsianych po naszym lesie daję wam graniczące ze wsią Omelną dziesięcin pola, 100 dziesięcin łąk i 50 dziesięcin lasu. Cały ten szmat po rzekę, która odtąd będzie stanowiła granicę. Co pan daje, gdzie i ile, to wie każdy dzieciak w Omelnej i brać nie chcą, bo pan nigdy nie powiedział, ile mnie daje, odparł cynicznie chłop. A tyś nie powiedział, ile chcesz. Bo nie mnie prosić, ale panu. Szymon brwi zmarszczył i spojrzał groźnie na chłopa. Ja ciebie i teraz nie proszę, ale proponuję interes, rzekł ostro. Za ułożenie tego interesu to jest za podpisy całej gminy na dokumencie i nowym planie, ile chcesz. 1000 rubli, odparł Mikitka. Baba plasnęła rękami, Ihnat przestał jeść i z suchą rybą w garści oczy wytrzeszczył przerażone, stary Ułaz brwiami poruszył. Tylko Szymon nie okazał oburzenia. Spokojnie plan złożył, do kieszeni schował i wziął za czapkę. No to zostaniemy przy swojem i będziemy się nadal wzajemnie procesami rujnowali, rzekł spokojnie. Chłop poczerwieniał. To nie było mnie sprowadzać na darmo. Mam w domu robotę i urząd, zawołał zuchwale. Ja cię też nie sprowadzałem, żebyś głupstwa gadał, a twój urząd wymaga też fatygi. Gminna sprawa jest. Kto ma sprawę, niech do mnie przychodzi. Tu Ułaz głos podniósł. Ja ciebie sprowadziłem i ja ci radzę nie parskać i nie pleść andronów, a sprawę tu skończyć. Ja tobie radzę, powtórzył dobitnie. Mikitka spode łba ku niemu spojrzał i sapał, nic nie mówiąc. A teraz ja ci powiem ostatnie moje słowo, rzekł Szymon.
Dam ci za pośrednictwo 500 rubli, jeśli sprawę w przeciągu 2 miesięcy załatwisz. Ani grosza więcej, ani dnia dłużej. Dosyć, rzekł Ułaz. Mikitka milczał, podszedł do pieca i patykiem coś na nim kreślił, potem zbliżył się do okna i bębnił w szybkę, wreszcie do Ułasa się zwrócił. Mało, Didu, dali Bóg mało. I czas krótki, nie dam rady, roboty tyle w gminie. Dosyć. A robota inna niech poczeka, a nie, to i nocami pracuj. Na zubopołokę masz skończyć. A te pieniądze kiedy dostanę, zaraz mi potrzebne. Koszt będzie, muszę poić gromadę, smarować starszych. Mnie nic nie zostanie. Didu, jeszcze choć setkę. Już nie groził i nie krzyczał, ale prosił. Czyś ty słyszał, żebym ja słowo zmienił? Rzekł dziad, nie patrząc na niego. To już i was lachy kupili, wybuchnął chłop. Ułaz teraz spojrzał na niego i pod tym wzrokiem chłop o krok się cofnął. Dziad słowa nie rzekł. Więc Mikitka na Szymona natarł. Kto was tu sprowadził? Kto was tego nauczył? Żebym ja go w ręce dostał. Nu, dajcie 600 rubli, będę wam i dalej służył. Opłaci się to wam. A co macie pańskich pieniędzy żałować? I tak, jak darmo wam się to upiecze. I ja słowa nie zmieniam, a dalszą służbę twoją potem kupię, jeśli mi będzie potrzebna. Za ten interes więcej nie dostaniesz. Dacie zaraz pieniądze? Desperacko chłop spytał. Szymon na znachora spojrzał. Jak poprzysięgniesz, to dostaniesz. Ten odpowiedział. Mikitka podrapał się w głowę, splunął, jeszcze chwilę się zawahał i rzekł. Nu, to dawajcie, poprzysięgnę. Stary wstał, zapalił drzazgę i poszedł z nią do alkierza. Przyniósł stamtąd świecę woskową, woreczek, w którym szeleściały kości i kawałek drzewa. Wilczyca i Ihnat usunęli się w najdalszy kąt izby, a Szymon patrzał, mimowoli przejęty fantastycznością tej sceny. Na rogu stołu Ułaz woreczek położył, świecę zapaloną dał Mikitce do rąk i postawił go na kawałku drzewa, które przyniósł.
Doceniasz? Subskrybuj.